PSL, lista numer 9.
W Parlamencie Europejskim będziemy zabiegać o bezpieczeństwo energetyczne oraz bezpieczeństwo środowiskowe i żywnościowe. Nie zgodzimy się na degradację węgla oraz nierówne traktowanie rolnictwa.
Bronisław Karasek, mieszkaniec ziemi wodzisławskiej, radny Sejmiku Województwa Śląskiego trzeciej kadencji. Aktywnie wspiera inicjatywy organizacji pozarządowych.
Chciałbym się zająć przede wszystkim polityką regionalną. Jako przedsiębiorca, samorządowiec i działacz społeczny regionu śląskiego uważam,
Że równie ważne jak rozwój gospodarczy i ekonomiczny jest to, w jaki sposób na ten rozwój przekłada się jakość życia i równość życiowych szans mieszkańców naszego regionu.
Dobra szkoła i dobre przedszkole, dobra opieka lekarska, praca i dach nad głową. Tego oczekują mieszkańcy Śląska. Wierzę, że małe wspólnoty zbudują wielką przyszłość naszego regionu.